Ej, a co w kicakaj czyżus? Ej, a co w kicakaj czyżus? A ja ty paskakans od ymejufer, a ja ty paskakans od ymejufer, a ja ty paskakans od ymejufer, a ja ty paskakans od ymejufer.
Powstawanie instalacji rozpoczyna się od ogólnego konceptu, od zapoznania się ze scenariuszem, z resztą ekipy teatralnej, znalezieniu punktów wspólnych, budowania jakiejś ogólnej koncepcji i elementów, które mają być składowymi danej instalacji. Następnie rozpoczyna się taka praca, faza wstępna, gdzie wszystko musi być rozrysowane. Następnie rozpoczyna się praca programistyczna, żeby to wszystko zaczęło ze sobą współpracować. Oprócz tego wszystkiego jeszcze jest praca artystyczna, czyli tworzenie animacji, tworzenie kontentu, tworzenie jakichś animacji, które będą nieodłącznym elementem też tej scenografii. W wypadku tworzenia tego typu instalacji bardzo trudne jest, szczególnie w pojedynkę, pogodzić programowanie czy w ogóle samą pracę z nowymi technologiami i pracę twórczą.
Jesteśmy właśnie w Teatrze Odwróconym, w którym odbywają się próby do spektaklu Zobacz ciało. Jest to projekt, który został dofinansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Jesteśmy właśnie w trakcie prób generalnych. Zaskakujące będzie dla wszystkich na pewno to, że spektakl i jego scenografia opiera się praktycznie w zupełności na nowych technologiach. A jakie to technologie? To sprawdźcie sami.
Ciężko jest jednoznacznie powiedzieć, o czym opowiada spektakl Zobacz ciało, bo to jest swego rodzaju podróż. Bardzo poetycka, współczesna, o połączeniu człowieka z kosmosem.
Ta instalacja scenograficzna oparta jest na wielu rodzajach technologii, począwszy przez gogle do V R-u, po czujniki, kamery sterujące, aż po przerobione telefony, które wysyłają sygnały O S C. Ta instalacja składa się przede wszystkim z komputera z oprogramowaniem, które jest pośrednikiem pomiędzy wszystkimi czujnikami, takimi jak kamery stereoskopowe czy właśnie gogle do wirtualnej rzeczywistości, a projektorami i laserem w tym wypadku. Celem tej scenografii jest połączenie aktora ze scenografią, ustawić ich na jednym poziomie, żeby jedno czerpało od drugiego. W docelowym stanie chciałbym, żeby ta scenografia była autonomicznym tworem, ale tylko w obecności aktora i w otoczeniu konkretnego spektaklu, żeby ta wartość była pełna. I aktorzy tutaj mają pełną władzę nad tym, co się dzieje naokoło, począwszy od sztucznie wytworzonych świateł, po projekcji, które są i na ścianach, i na ekranach. Widzowie przede wszystkim widzą pewne dopełnienie do gry i do historii, która jest opowiedziana.
Instalacja scenograficzna oparta na V R-ze i, i mappingu odgrywa rolę kluczową, ponieważ w tym przedsięwzięciu nie ma czegoś takiego jak obsługa techniczna, jak klasyczne światło teatralne. Są tylko projektory, które oświetlają całą sytuację, którą oglądamy.
Technologia, której używamy w spektaklu, może być czymś w rodzaju partnera, z którym no, również musimy grać. No, jest to dosyć nowa technologia, też momentami dosyć nieobliczalna, więc jest czasami trochę tak jak człowiek, że czasami się zatnie, zepsuje i trzeba bardzo długo popracować nad tym, żeby, żeby coś z tej współpracy wyszło.
Wirtualna rzeczywistość to technologia, która pozwala przenieść użytkownika w świat bardziej w sposób imersyjny, czyli w przeciwieństwie do monitorów zaistnieć niejako w jakiejś wykreowanej rzeczywistości. Wirtualna rzeczywistość po pierwsze polega na odcięciu użytkownika od rzeczywistości, po drugie polega na dostarczeniu odpowiednio imersyjnych, odpowiednio realistycznych obrazów i dźwięku na różnego rodzaju wyświetlaczach, słuchawkach, które technicznie działają tak jak znane na monitory, tylko są bliżej i są bardziej szczegółowe.
Wirtualna rzeczywistość coraz częściej wykorzystywana jest w sztuce. Myślę między innymi dlatego, że sztuka bardzo dużo szuka. Jest tak naprawdę moim zdaniem bardzo trudno jest w tej chwili być artystą, ponieważ jakby może się wydawać, że sztuka już zrobiła wszystko. A żeby się przebić jako artysta, trzeba zrobić coś, czego jeszcze inni artyści nie zrobili. Dlatego artyści szukają nowych form wyrazu, nowych technologii na równi z nowymi pomysłami. Tutaj myślę, że właśnie takie połączenie techniki ze sztuką dlatego robi się tak bardzo popularne.